W obecnej chwili, jak nie, za, nie zawodzimy na różnych szczeblu, startujemy w dożynkach wojewódzkich z koronami, nie z koronami. Myślę, że jak zdrowie dopisze, będziemy dalej y, działać i będziemy.
No ale ja chcę też pogratulować tutaj, bo jak dokonał pan autoprezentacji, czterdzieści jeden lat radnym, to już powoli, no wiem, pan.
Tak, zgadza się. Od osiemdziesiątego roku jestem bez przerwy radnym gminy Komprachcice. No, udało się bardzo wiele zrealizować za mojej kadencji, za kadencji radnego i sołtysa. Naprawdę mamy zgrabne społeczeństwo takie, mamy tyle organizacji i wszystkie współpracują razem. Ten obiekt, który mamy tam, na tym, na tym obiekcie sportowym, służy dla wszystkich organizacji. Tam mają swoją siedzibę, mają wszystkie organizacje, które są zapisane, mają K R S i, i wszystkie tam mają zapisane swoje siedziby na ten. I to dzięki temu, że współpracujemy wszystkimi z, z organizacjami społecznymi działającymi, ta współpraca tak się zawiązuje. Zrobiliśmy y, sad wiejski, za, za, za co otrzymaliśmy jako najlepszy projekt y, Piękna Wieś Opolska. Zajęliśmy pierwsze miejsce w województwie, otrzymaliśmy y, nagrodę dziesięć tysięcy. No i realizujemy dalej przy tym sadzie, i, bo to nie jest y, jeden cykl, to jest wieloletnia, to jest cały czas praca przy tym sadzie. To jest naprawdę kosztuje wiele, wiele wysiłku. Mamy zorganizowany y, taki plac, tam gdzie jest staw, mamy staw Gliniok, tam mamy altanę, mamy tam y, staw, koło, zawiązane koło wędkarskie, które y, ma y, koło wędkarskie, które jest przy Radzie Sołeckiej wsi Wawelno. Jest tam prawie sześćdziesiąt osób od dzieci, to odbywają się tam regularnie zawody wędkarskie. A największym obiektem to jest obiekt na boisku, obiekt rekreacyjno-kulturalno-sportowy. Jest tam świetlica wiejska, boisko odnowione, nawodnione, oświetlone, zmonitorowane. Naprawdę mamy wszystko tam zrobione. Mamy tam świetlicę wiejską, wszystko do, i mamy wyposażenie, pełne wyposażenie audiowizualne, mamy wyposażenie kuchni, które dzięki projektowi Koła Gospodyń Wiejskich P I O uzupełniliśmy pełne wyposażenie kuchenne na osiemdziesiąt osób. Mamy naprawdę i kuchnię, no, wiele, wiele zrobionego. Co jeszcze może, mogę powiedzieć? W tej chwili będziemy realizujemy tą wiatę rekreacyjną. Koszt sto sześćdziesiąt tysięcy. Jest to beneficjentem Ludowy Zespół Sportowy. No i myślimy, że w maju, w czerwcu skończymy ten cały obiekt. No i <laughs> dalej co myślimy? Myślimy wszystko o tym inicjatywie sołeckiej, której planujemy odnowić ten skwer pamięci. No i angażujemy się jeszcze wiele, wiele rzeczy, wiele.